Już siemano, z tej strony Teox i dzisiaj kolejny odcinek i tak z Minecrafta. <clears throat> Niestety Teoxowice się usunęły, więc rozpocząłem nową gierę. I to jest taki wstępny odcinek, żebyście wiedzieli, że niedługo będą też z tego odcinki. A teraz ja <coughs> tak mam kaszel. Zbieram drewno. No i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, no bo lecimy potem trzydzieści na pięćdziesiąt będzie. No ta piosena będzie na pięćdziesiąt. Już mam jakieś itemy i zawsze zaczynam z jakimiś itemami. Dobra, niech się to przepala. I jak będzie pierwszy węgiel, to wtedy zaczniemy węglem. Może Julek i Alan do nas dołączą. Kto to wie? <clears throat> Było dziewięć, tak? Czyli pięć. No czy to na razie wszystko damy tu. I zaczniemy przepalać więcej drewna. No, w końcu mamy punkt odrodzenia. Czyli to też przepalimy. Akurat na dębie nam nie zależy. No. O ty. Fajne rzeczy tutaj w piecu są. No i tak, najpierw będę chciał nadać, nie nadać, znaleźć wieśniaków i zbudować wioskę. O, sadzonki. Chyba że pójdziemy gdzieś na jakąś trawę po villagerów. Dobra, przepalaj. Raz, dwa, trzy. Fajnie wiedzieć, że to są konie. Tutaj dwie postawiłem. Choć będzie taki może dziś, może krótszy odcinek. Przepaliłem.
Teraz mięso. Sawanna ciągnie się już. No, jest długa, tylko że tam o, tam o i wszystko jest tutaj. Więc tutaj wybudujemy nasze imperium. A właściwie domek, potem osadę. Potem już wszystko, wow, Windows się włączył. A no właśnie, nie byłem na F pięć. Dwie łapeczki, kolejny z tego przetrwania odcinek. No dokładnie. Subscribe. Lecimy po pięćdziesiąt. Dobra, teraz to. Baranina. O, chłopie. Dobra, już. No, zobaczcie. No, dajcie mi spać, bo zaraz moby się zrespią. O, jest. No to wstałem. No i tak trzeba gdzieś zacząć kopać. Hop, siup, tralala. Kopi. Kopiemy, dopóki będziemy mieli światło. No. Myślę, że dobijemy powoli do tych dziesięciu minut. Wtedy skończymy ten odcinek. Czyli już tak naprawdę mogliby przestać kopać. Bo już nic nie widzę. I dlatego bez pochodni się nie obejdzie. Właśnie robię wymianę. Dobrze.
Przy okazji odstawiłem rzeczy. Dobrze, jest pochodnie. Żelazo. To po pierwsze. A po drugie, cave. Nie wiedział, że to jest cave. Nie no, szkielet. Już ten dziad zaczął. Dobra, w następnym odcinku zejdziemy do tego cave'a. Tam jest żelazo. Oż ty. W następnym odcinku tam schodzimy. Tylko najpierw muszę ogarnąć skórzaną zbrojkę. I tak, i to też pomiędzy odcinkami. Chyba że teraz. Biednego z czegoś muszę mieć zbroję. No w końcu Stefan. Lepsza się no to też skóra jest. Dobra, dwa, dwie skóry. Trzy. Nawet na buty nas nie stać. Zrobimy sobie łóżko, żeby nie było, że takie białe sobie ciągle. Dobra, ja będę się już z wami żegnał, więc pa pa.